Ja ci mówiłem, kurwa, co? Co ty, kurwa? Do Anka, kurwa? Do kurwa awatara, kurwa? Który, kurwa, nie ma siły? Chodź!
Leje się spirytus, to odpalam lejce. Twój stary gra w C S A jeden sześć na kafejce, konserwa w Kiermanie, pasztetowa w Pokrowcu. Twój stary prowadzi sekcję zapasów w Sosnowcu. dwa K dziewiętnaście to żaluzji scena. Twoja suka jest w Anglii, to tacha nam Big Bena, ciągnie jak Szynmena, siorbie budkę suflera. Twój stary zajebał pół kilo tortu z eklera. Żaluzja nowa szkoła, chuj wam wszystkim growa. Twoja matka pet na bani, środa popielcowa. Wpierdalam cię w obrotek, byś wpadł do pralki. Baraki, lombard, wózek, części od zmywarki. Mój ziomek, twoja matka to nie idzie na marne. Idzie Sylwester, to pierdoli mu petardę. Achtung, korsarz, bombka, rakieta. Twój stary staromiejska, szpagat, atleta. Pojebany klimat, białogardzkie getto. Twój stary dusi psa jednorazówką z netto, pokurwiony łeb, jebnięta rozkmina. Twój stary zapierdala na dowozach uławina. Twoja matka Kinder Bueno, dobry mix. Twój stary budzi matkę łokciem dwa to sześć. Ciągnij karła, jestem z banku Gringota. Twój stary zajebał nowe radio z Peugeota. Jestem sportowcem, ja makashi na bidecie. Twój stary P S dwa, narratyw w neonecie. Żaluzja West Coast, jestem triste loco. Twój stary wybił matce z jarzębiny oko. Twój stary pijany, narzygał obok firany. Żaluzja ma trzy stany, gazowy ciekły stały. Rozjebane sandały, dziurawe katapilary. Z popielniczki pojary, w mopcie zagląda w gary. Dzwonią po kasztany, mówię uno momento. Twój stary nosi czapkę ze znaczkiem Seicento. Matka na komendzie to są szmery bajery. Twój stary jak nocny, bo zawsze siedzi dwa cztery. Twój stary się pruje, to szybka dziesiona. Matka wszystko widzi, liczy jej oko Saurona. Żaluzja leci ostro, nie mam żadnych błędów. Twoja matka tyle na godzinę, co twój stary zębów. Matka Eminem, znowu wali prąd. Twój stary freestyle, przefarbował się na blond. Nocka na komendzie, weź się przestaw. Twój stary ofrygał matkę, na kebab zestaw. Pierdoli coś frajer, znowu został oszczany. To jak liść imela i spierdolić do furmany. Jestem słodki, kto mi dupsko wyliże? Robisz godzinki, z kałużnym na bosirze. Zajebali stroboskop, impreza w senso. Twoja matka kroi, znowu uławi na mięso. Impreza baraki, misiudy urodzinki. Twój stary z chińskiego zajebał balerinki. Rzucamy zero siedem, Jamesa Bonda. Twój stary dusi matkę, pseudonim Anaconda. Matka szybka, strzałuje browara. Twój stary zajebał dziurawe sztruksy z Big Stara. Jadę na pieczarki, to wsiadam do busa.